Co przydają się wtedy, gdy tego chcę. Przyznaję się wam, że ja też sztuczki znam. Macie słuchać mnie wtedy, gdy tego chcę.
Odpuść sobie, Rainbow Dash. Nie ma sensu dalej próbować, to i tak się nie otworzy.
Może to nie ma znaczenia, że nas tu uwięziono. Obawiam się, że antyzaklęcie i tak by nie działało.
Oczywiście, żeby działało. Pod warunkiem, że pewien członek zespołu nie robiłby z siebie gwiazdy za każdym razem, kiedy chciałyśmy je zagrać.
Hej! Jeżeli chcesz powiedzieć Twilight, że za bardzo się rozpycha, żeby być nowym liderem grupy, to nie musisz tego tak owijać w bawełnę.
Ale ona mówiła o tobie, Rainbow Dash.
O mnie? Ja tylko robię wszystko, żeby moja kapela grała tak ostro, jak powinna.
Nasza kapela!
Dlaczego to się nie udało? Powinnam wiedzieć, co robić. Dlaczego ja nie wiem, co robić? Jak w ogóle mogłam tak nawalić?
Może pomysł z założeniem kapeli był twój, ale zespół nie jest tylko twój, Rainbow Dash.
To ja piszę wszystkie piosenki!
Ja też je piszę, tylko ty nie pozwalasz nam ich grać. A ja miałam dla nas wspaniałe kostiumy na scenę.
A ta znowu o kostiumach! Nikogo nie interesują nasze ciuchy!
Mnie interesują, Applejack. Przepraszam, że ja też się staram wnieść swój kreatywny wkład do zespołu.
Hej! Czy ktoś tu pamięta o zabawie? To ja wam coś powiem! To jest dokładnie przeciwieństwo bycia w Rainbows!
Żałuję, że w ogóle wzięłam was do mojej kapeli!
A ja żałuję, że zgodziłam się w tej kapeli być!
Ja tak samo!
Przyznaję się wam, że ja też sztuczki znam. Macie słuchać mnie wtedy, gdy ja tego chcę.
Spróbujcie to przebić.
O, mamusiu, no nie wiem, czy potrafimy.
Dość! Przestańcie się kłócić! Przecież o to im chodziło od początku. One czerpią siłę z magii, którą macie w sobie.
Jak one mogą używać naszej magii? To jest magia przyjaźni!
Odkąd założyłyście ten zespół, to ciągle kłócicie się o drobiazgi. Ja nigdy nic nie mówiłam, bo nie czułam, że mam do tego prawo. Ciągle jeszcze tak mało wiem na temat przyjaźni. Nadal muszę się wiele nauczyć. Ale wiem, że jeśli nie rozwiążecie nawet drobnych problemów na początku, to magia przyjaźni zamieni się w coś złego.
Nie mogę uwierzyć, że to wszystko działo się pod moim nosem, a ja tego nie zauważyłam. To ja powinnam umieć rozwiązywać problemy. A odkąd tu przybyłam, zawodzę was.
Nikt nie może znać rozwiązania wszystkich problemów, ale możesz liczyć na przyjaciółki. One pomogą ci je znaleźć.
Myślę, że już znalazły. Chodźcie, musimy się stąd wydostać. Spike!
Sorki, że tyle to trwało. Musiałem znaleźć kogoś, kto nie uległ czarowi syren, żeby was uwolnić.
Dlaczego ona nie jest zaklęta?
Nigdy nie zdejmuję słuchawek.
Hej, słuchajcie! Pokażmy wszystkim, że magia przyjaźni nadal jest w nas. Jest jeden sposób, żeby to zrobić.
Reaktywujemy tę kapelę!
Reaktywujemy naszą super kapelę.
U, którą wersję antyzaklęcia chcemy teraz grać?
Myślę, że to nie ma znaczenia, co zagramy. O ile tylko zagramy to razem. W przyjaźni.
Ja wiem, co zagramy. Fluttershy napisała świetny kawałek.
Skoro będziemy ratować świat, to uważam, że należy to zrobić z klasą. Rarity?
Myślałam, że nigdy nie poprosisz.
Miło widzieć was. Powtórzmy jeszcze raz. Rządzimy my. Czas wiary wali zły.
Jak my mamy tu zagrać, żeby je zagłuszyć?